Started years ago.
Siemano, tu z tej strony RCH52 i witam was w kolejnym materiale, tym razem z misji drugiej.
When the great energy-producing deserts were destroyed, the world powers that depended on them collapsed, and in their wake, the Federation began to rise. The Federation united all of South America under one banner and devoured everything in its path as it moved relentlessly to the north.
Jak widzicie, w tej chwili jest taka opowieść o tym, co się stało w wcześniejszym po prostu epizodzie, czyli w intro jednym słowem, gdzie zostało po prostu, no, miasto zostało zbombardowane.
After turning Odin against us, the Federation stood on the doorstep of America, poised for the kill. They thought we were weak, crippled, prey, waiting to be taken. We fought hard. We fought well. We fought them to a bloody stalemate.
Mieliśmy też akcję zobaczyć, dlaczego, co się stało, że po prostu się to stało.
And here, just beyond the craters of No Man's Land, we find ourselves in a defensive war against a more powerful enemy.
Ale może wam zostawię to, żebyście mogli zobaczyć, a już tak koniec. Okej.
Viking 6, you there? Hesh. Logan.
Copy. Yeah, we're here. Go ahead.
Reports are coming in. Dallas got overrun last night. Command wants another sweep of the wall ASAP.
W takim razie wcielamy się
Any survivors?
Negative.
w tamtych po prostu braci, którzy brali udział w pierwszej misji, którymi sterowaliśmy, albo jednym z nich sterowaliśmy w pierwszej misji.
Sorry I didn't wake you. Thought you could use a sleep.
Znowu to są oni.
Pipe boy.
A tak swoją drogą, jest to ten słynny pies.
Listen.
Mamy pierwszy raz okazję go ujrzeć, o którym tyle wspominano.
Hey, Riley's got something. Grab your gear, let's move.
Osobiście to nie za bardzo wiem czemu, chyba po prostu chodzi o to, że
Team 2, are you near our position?
Negative, we're outside.
zachowanie ma typowe dla psa.
You boys got something?
Riley is.
Prawdopodobnie, ale ciekawie jak po prostu
We're checking it now.
Raj, we'll secure the exit. Get you one out.
wyszła reszta im w takim razie. Skoro się postarali z tym, to mam nadzieję, że AI jest nawet na dobrym poziomie w takim razie.
Through here. Cover me. Riley, here.
Coś dla mnie tu jest niezrozumiałe. A mianowicie chodzi o to, że jest tu jakaś tkanina,
It's clear. Come on up.
przez którą w tym właśnie miejscu, gdzie zostało rozcięte, on to odsłonił, czyli było skryptowane jednym słowem, można śmiało przechodzić, a kiedy staramy się przejść tutaj obok, gdzie jest ten sam materiał, jest to praktycznie niemożliwe.
Come on, we gotta keep moving.
Jak dla mnie troszkę niedopracowania.
Let's keep moving. Let's go, Logan.
Zobaczmy, czy chociaż da się przestrzelić przez ten materiał.
No tak, strzelanie przez ten materiał jest możliwe, lecz jeśli staramy się przejść, to mamy troszkę ograniczenie.
Come on, we gotta keep moving.
Więc, no cóż, mogliście się bardziej postarać. Jak na takie dosyć spore doświadczenie, które już powinniście posiadać po tylu latach.
Let's keep moving.
No cóż, czasem tak bywa, że po prostu o czymś się zapomina.
It's close.
Stara się dopracować coś innego i w efekcie reszta do kitu wychodzi.
Take the door on the right.
Wow, wow.
Guess Riley was getting hungry. You don't want to eat anything out here, boy.
Riley! Czyli on się nazywa Riley.
Let's head back and get you some real food.
Ten pies ma po prostu takie imię. Właśnie, ciekawe, czy o nim jest napisane, bo przeważnie piszą.
6-1, sit rep.
Tak.
Just some local wildlife.
No, czy tak jak wspomniałem. Tam był taki, on wspomniał, że po prostu zrobił się głodny.
Moving up to RP Silver, copy.
Yeah, we'll join you. Meet us at the wall. We're on our way out.
Bodajże. <laughs>
Raj.
There she is. Looking like hell. Still standing.
Ciekawe, co tu się działo. W każdym bądź razie jest to 10 lat później, jak sami widzieliście na samym początku, po wydarzeniach z pierwszej misji, czyli po bombardowaniu, jednym słowem,
Yo, Sergeant, your area secure? Just about. Sweep this side of the wall and we're good. We'll take the left side. Should go quick. Regroup at the gas station.
You got it.
jest to Hollywood. Możesz ty. O nie! Co to miało być? Co to miało znaczyć? Ja tu biegnę za nim, nagle spadam do jakiejś dziury, zerknijmy może, no, musiałem się wpierniczyć w tamtą dziurę, ups. Chyba ogólnie to tak czy siak się wali.
Hey, Riley, come on. Search.
Dobra, będziemy czegoś szukał.
You hear that? Someone's out there.
Tak, właśnie, coś słychać.
Wait for Riley. If he attacks a target, shoot to kill. Drop these guys.
O, giń. Ombrerigo.
Riley, go!
Where go?
Riley, stay!
No coś mi nie wyszło.
Can't be caught again. It's 5 this 2-1, we just engaged another Federation recon team.
Było tam, że można slajdować takim, wiecie, rozmachem, kiedy się sprintuje.
Meet us at Overwatch. We need to regroup now.
Check. We're on our way.
Spróbujmy jeszcze raz. Teraz mi troszkę lepiej to wyszło.
Riley, here!
O.
Shit.
O nie.
Come on, they're executing civvies. Move in, move in! Riley, go!
Zabito cywili i mieliśmy ich uwolnić. No co jest? Kto mnie zbloczył? What the hell? Psie, gdzie się pchasz? Ponoć masz najlepsze jaj. Jeśli mam rację, oczywiście. A pchasz się jakby nie wiem co.
This way.
Okej, czysto. No to ruszaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
We have Federation contact at the wall! We need backup now! Repeat, we are under attack!
We got you, Lima Charlie.
Wydaje mi się, że to jest jego pies, bo on cały czas daje mu komendy.
Push to the wall!
Nasi, okej. Hernandez? <laughs> No, kurczę, przykro mi. Sprawdźmy tą broń. O, jak zarąbiście, snajpa. Tu mnie strzelają ostro. Jednak dalej po prostu stoją żadnych takich jakichś, no nie wiem, taktycznych postaw typu ze zasłon, strzelania, nie, że reload na sekundę i już mogę strzelać dalej rypie na pełnej po prostu. O, czyli to było odliczanie? Bodajże tak. Czyli kiedy byśmy trzymali granata w podniesieniu, możemy również nadal przetrzymać go na trochę dłużej, kiedy by został zbyt szybko wyrzucony przez enemy. Ops. Czyli tutaj idzie w tą granata mojego. Poruszamy się do przodu. O nie, nie, nie. Help me. Where you go? To, co właśnie o tym wspominałem.
Move up! Copy that.
Okej.
More birds inbound! This way, Riley.
Logan, grab a launcher!
Take care of the birds, we'll cover you!
O. Chcę bazukę.
Easy, boy, easy!
Lub cokolwiek to jest. No i co jest?
Riley, go!
Nie wyglądasz na przyjaciela. Lepiej cię zestrzelę. Na wszelki wypadek. Wow, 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 wow. What the hell was this?
Logan, use the guided missiles! Take out the chopper!
Okej, nie ma sprawy. O, już nadleciał. Oj, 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 nie bezpieczny ten chopper. Jak mam strzelać, skoro no, nie mam nawet przeładowanych naboi. Okej. Jak ja mam go zestrzelić? To tak naparza. Okej, można to wyczuć. No tu jakieś działko, czy coś w tym stylu.
Clear! We're clear!
Przez chwilę. I jak już?
Corporal Davis, you're on transport. Roger, commandeering for transport. Logan, you're on security in the back.
Tylko musiał strzelić, albo cokolwiek to było.
Let's keep moving.
O. Dobra, no to posuń się psie. Tu jest, ten mam się dostać. Okej, mogłem zająć to miejsce, szkoda. Było tak dosyć ciekawie, a tak jest taka jakaś szpara. Przede mną, no, dziwne to trochę. Jakieś M60 mi tutaj po prostu zamontować i mogę strzelać. Choć w tych czasach już raczej już M60 nie posługuję się, skoro tam jakieś dziwnego rodzaju bazuki. Okej, 20 minut później jesteśmy w jakimś forcie Santa Monica.
Return to your homes.
A oto wspomniane po prostu miejsce, które chciałem zająć. Jak widać, to jest <laughs> miejsce dla psa. Tylko nie dobrze było mi się w takim razie wtrącać na jego pozycję, bo jeszcze mógłby zagryźć. O, ktoś tam chyba wołał Rileya.
Charlie Company, load up! I need reinforcements at the wall. Let's go! This is us, Sergeant.
Ciekawe to zrobione.
Riley, stay.
Ale to było troszkę nieciekawe. Tutaj wysiadłem jako pierwszy, bo w końcu miałem najbliżej do wyjścia.
Come on, let's go find the old man.
Tam musieli otworzyć drzwi, z czego nawet nie było animacji, kiedy wsiadałem, więc no też trochę dziwne. Zrozumiałbym jeszcze psa, bo pies to taki dosyć czasami może być żywy. I w efekcie szybko się jakoś tu dostał, ale żeby ten brat również Jakoś też tak dynamicznie się w te miejsce udał. Tak dosyć szybko.
Dad!
Jest i ojciec, który ich w efekcie uratował.
I heard about the attack. You boys okay?
Always.
Walk with me.
To za nim. Ciekawe, co ma nam do powiedzenia.
Dad, they're executing civilians.
I know. Their recon teams round up scavengers, drifters, hoping to find a way into the city. It's how they took Dallas practically overnight.
So how can we help? Dad.
Listen, you boys, you're the only thing I've got left in this world.
Dad, listen.
But you're also the only ones I can trust.
Hey, look. Whatever it is, Logan and I, we're ready.
You two are going to no man's land.
Wait, for real?
We've been on the defensive for far too long, so I'm sending you outside the wall. You'll link up with a recon team, gather any intel you can on the enemy, and get your asses back here.
So where in no man's land are we going?
Zostaniemy szpiclami. Ciekawe.
Somewhere you know better than anyone. You're going home.
Okej. Kolejna misja będzie, że będziemy szpiegami. Na czym będzie to miało polegać? Zostaniemy snajperami. Ciekawe, w tych czasach to może dosyć coś niezwykłego być, ale zobaczymy to w kolejnym odcinku.
We call it no man's land. Span of destruction between LA and San Diego, created when Odin was turned against us. The beaches and surf breaks of my own childhood were now mined and abandoned.
Tak więc was zapraszam do kolejnego materiału serii Call of Duty z misji trzeciej.
Dad told us few men got to operate in no man's land.
W takim razie trzymajcie się, na razie.